Dzień dobry kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak w tym tytule widzicie, już będę chciała poruszyć temat pleśni śniegowej, no, która zaatakowała nasze pola, nasze jedno z pól, bo tam pod lasem na piachach nie ma praktycznie tej pleśni śniegowej. Chciałabym troszkę też opowiedzieć o niej, bo na pewno wielu z Was tą pleśń śniegową ma. Chcę to wszystko tylko przyjrzeć. U nas tutaj w okolicy mamy i my, mamy również sąsiedzi. No wiecie, nie było to zbyt ciekawiej, no ale wiosenna. Od czego pojawiła się nas pleśń śniegowa? Zaraz pokażę, jak ona wygląda, bo zaatakowała nam ona całe pole. Są straszne straty. No ale zobaczcie zaraz sami. Pleśń śniegowa to jest grzyb z rodzajów zgorzeli. No więc tak, a od czego to powstało? Powstało to od tego, że mieliśmy zimę, tak? Mieliśmy zimę, spadł śnieg, fajnie ten śnieg spadł, ale spadł on na niezamarzniętą glebę. No i tak powstało to właśnie, że słuchajcie, była sobie ziemia, ziemia niezamarznięta, spadł na nią śnieg, więc pod pokrywą śnieżną nie było temperatury ujemnej, tylko była temperatura bliska koło zera, więc tam pod tą pokrywą śnieżną dalej rozwijały się różne patogeny, grzyby, szkodniki miały bardzo fajne pole do popisu, ale również największe miały właśnie te grzyby, gdzie był ten śnieg, było wilgotno oraz było mokro, tak? Plus ta temperatura nie była tam ujemna pod śniegiem, bo ziemia nie była zamarznięta. Już tak na filmie raz powiedziałam, że ta ziemia nie była zamarznięta. No i mamy oczywiście, sami widzicie, co jest za mną, zaraz wam to pokażę z bliska. Mamy pleśń śniegową, która nam się utworzyła przez to, że ta ziemia nie była zamarznięta. No i temperatura była bliska zero i się wszystko po prostu rozwijało. Są straty, są bardzo duże, jest bardzo dużo grzyba na polu. Grzyba, który, jak sami będziecie zaraz widzieli, po prostu nasze rośliny są wygnite, przyduszone, białe, spleśniałe. No i teraz co w takiej sytuacji zrobić? Czy wjeżdżać z tym azotem, z nawozem azotowym, jakie substancje rzucić, czy też wcale nic nie rzucić, dać sobie spokój, czy to przyorać, czy to wiecie, zgruberować, czy co zrobić z tym? Tutaj byłam w kontakcie z panem Cezarym z Hektar Wiedzy, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, oczywiście. Wysłałam mu zdjęcia, jak to wygląda i co polecił pan Cezary. Pan Cezary powiedział, że najlepiej tutaj bardzo szybko wyjechać z dawką azotową. Azot, siarka, magnez, z tym wszystkim wyruszyć.
Żeby po prostu one mogły się jakoś najszybciej odbudować. Zaraz pokażę, jak to u nas wygląda to. Jak skończą się mrozy, to pan Cezary powiedział, że najlepiej byłoby tutaj wyruszyć w pole z lekką broną. Bardzo lekką broną i po prostu tą grzybnię całą, tą całą pleśniegą zerwać, tak żeby został sam korzeń, szyjka korzenia, tak? I później z tego korzenia ona się po prostu sama, to zboże się odbije. Teraz wam pokażę wam, jak to wszystko wygląda, żebyście mogli sami porównać, bo na pewno wielu z was też tą pleśniegową ma. Sama widziałam też po różnych portalach na Facebooku i tak dalej, na różnych social mediach, że wielu pyta, co to jest, co się stało, jak z tym walczyć. No i po to dzisiaj jestem i troszkę wam wyjaśnię, jak z tym dalej działać. Za sam rzut oka, sam widzicie, że to nie wygląda jak zboże, które powinno wyglądać po zimie, powinno być ono zielone, ładne. Sami widzicie, teraz troszeczkę wieje, ale to nic. Mam nadzieję, że będzie wszystko słychać. Zobaczcie. Tutaj jest wszystko, tylko wyostrzę, uwaga. Jest tutaj wszystko zgnite, zobaczcie. To jest po prostu zgnite, to jest pleśń śniegowa. Tutaj mamy ala zdrowe, ale one nie są zdrowe tutaj zboże, tak? Pszenżyto dokładnie. Zobaczcie, ono powinno odchodzić ładnie razem z glebą, a nie odchodzi, bo one są po prostu wygnite w środku. Tutaj pokażę wam może najlepszym, ale z tych takich bardziej zdrowszych, poczekajcie. Sam korzeń nie wygląda u nas jakoś tam najgorzej. Jest on ładnie się rozwija. Troszeczkę go urwałam. Zobaczcie, nie jest on płytki. Ładnie się ten korzeń sam rozwija. Więc z tego zboża coś da, tak? Coś z niego da. Ale jak sami widzicie, no... Czekajcie, tutaj oderwę tylko. Nie wygląda to jakoś tam najlepiej. Tym bardziej z góry, zobaczcie. Tutaj po prostu, no, jest grzyb, po prostu jest grzyb. Zaraz wam pokażę dokładnie tą białą pleśń. Zresztą tutaj widać, że jest po prostu, o, zobaczcie, tutaj bardzo dobrze wszystko widać. Tutaj po prostu jest tutaj ta pleśń, ona po prostu będzie schodziła nam z pola. Będzie więcej zielonego oczywiście. Ta pleśń teraz pod wpływem tego, że są już temperatury dodatnie, ona po prostu, to wiecie, tam wchłonie się. O, tu jeszcze dobrze widać, jest jej coraz tutaj mniej. O, tutaj zobaczcie, to jest po prostu pleśń. Może troszeczkę do kamery, jak się uda. Po prostu nie wygląda to za fajnie. Sami widzicie, że z około 50% o, wyostrzę, jest wszystko porażone. Sami zresztą widzicie, tak?
Nie wygląda to jakoś fajnie. Tam z początku pola, gdzie było znacznie więcej śniegu, jest tam taki, jak chcę mieć ten dołek, tam jest po prostu wygnite na amen. Tutaj, gdzie jest delikatna górka, gdzie ten śnieg szybciej stopniał, no to jest delikatnie lepiej, ale też nie ma tam szału, tak? Oczywiście nie będziemy tego zrywać, czyli zrywać, nie będziemy tego po prostu kultywatorować, ani agregatować, ani nic z tym. Zostawiam to tak, jak jest. Wyruszymy z dawką azotową. Azot, szybko. Nawóz azotowy, tak? Z tym wyruszymy bardzo szybko, żeby tutaj wjechać. Już tam właśnie tutaj już można wjeżdżać, nie jest tutaj tak miękko, wszystko już ładnie obsycha, więc jest dobrze. Teraz przyjdą jeszcze mrozy, tak więc super, będzie można fajnie wjechać już z nawozami. Im prędzej oczywiście u nas tym lepiej. Po prostu, żeby dać, jak już powiedziałam na ostatnim filmie, dać pokarm roślinom, bo tak jak wiadomo, lepiej troszeczkę zabrać tym roślinom, które są zdrowe, a dać więcej tym, które są tutaj chore, tak? No, więc tak, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj jeszcze pan Cezary powiedział, że tutaj my stosowaliśmy bardzo dobre środki na miotłę. Walczyliśmy z tą miotłą i powiem wam, że tej miotły na razie nie ma, nie pokazuje się, tak? Znaczy ta, co była, to po prostu ona już jest przypalona i tak dalej. Cóż tam jest? Przypalona i tak dalej, już po prostu no, dalej nie wegetuje, zatrzymała się, swoje te procesy tej miotły zostały zahamowane, dalej się no nie rozwija, więc super, ale pan Cezary powiedział, że pod wpływem tego, że teraz jest ta pleśń grzybowa, która została po zimie, to jest przezimowanie, to po prostu ta miotła może mieć fajne pole do popisu i może się znowu rozwinąć. Więc kolejne koszta dochodzą tego, żeby po prostu znów odchwaścić glebę. Kolejne koszta, czyli środki grzybobójcze, które będą musiały być tutaj zastosowane, ponieważ tutaj grzyby mają bardzo, ale to bardzo duże pole do popisu. Wszystkie, jakie tam byśmy chcieli, to mają naprawdę bardzo duże pole do popisu, bo jest tutaj grzyb. Te rośliny mają mniejsze, wiecie, takie mniejszą odporność już w ogóle na to wszystko, więc tutaj na pewno będą musieli jakieś środki grzybobójcze polecieć. To widzicie, jak to wygląda, cóż nie? Nie wygląda to za fajnie oczywiście. I jeszcze na dodatek, na tym samym polu, gdzie jest te roślinki wyglądają troszeczkę lepiej, strasznie podeptała nam zwierzyna, bodajże tu jest sarny, okropnie nam podeptały. Wiadomo, że teraz one po prostu no, w tej zimie szukają tego jedzenia, więc wyżerają wszystko. Tutaj u sąsiada wyżarli rzepak, masakra, no a u nas wszystko jest podeptane. Zresztą sami zobaczcie. Okropnie jest wszystko podeptane. Tutaj, na tamtym polu jest też okropnie, zobaczcie, jak jest zdeptane.
No, więc tak. Co powiedzieć? Jak najszybciej, co zrobić w takim przypadku? Jak najszybciej wyruszyć z dawką azotową. Bardzo dobrze, jakbyście mieli tam jeszcze, mamy też dodany magnez, siarkę, więc te, żeby one po prostu jeszcze bardziej tam podwegetowały się, że już zaczęły wegetację, ale jeszcze bardziej tam, wiecie, tym dać im najwięcej tego żarcia w formie azotowej oczywiście, żeby, tak jak wiecie, jakby tak samo teraz na przykład zostawić je na pastwę losu, tak samo jakbyśmy nowonarodzonemu dziecku przez tydzień nie dawali w ogóle jedzenia. No to wiecie, jak wygląda, jest słaby, po prostu umarło, tak? Jak samo nasze rośliny potrzebują jak najszybciej tego azotu, bo po prostu nam później nie dadzą rady same. No, więc tak. Tu mam troszeczkę lepiej. No, na piasku deko lepiej to wygląda, chociaż też szału nie ma. Też jest troszeczkę wygnite. Za to tam na tym drugim polu z Trapero lepiej to wygląda, naprawdę lepiej. Na piachu, ale jest, zobaczcie, wszystko zdeptane. Wszystko jest tak podeptane okropnie. A mamy tam ambonę. Tam mamy ambonę, więc no. To już jest okropnie wydeptane, ale to właśnie pszenżyto Trapero wygląda zdecydowanie lepiej. Zdecydowanie. Tutaj mamy, nie wiem, 10-20% porażenia pleśnią grzybową, a reszta jest wszystko super. Zobaczcie. Ja wam pokażę, że tu już na tym polu było dużo mioty zbożowej. Zobaczcie, tutaj mamy tą miotę zbożową, ale ona jest już przypalona. Ona dalej nam nie wegetuje, taka jaka była z jesieni, taka nadal jest. Najwyżej po prostu pojedziemy jeszcze raz opryskiem. No a sam tutaj widzicie, że tutaj jest mniejsze porażenie, zresztą tutaj jest wszędzie podeptane, ale jest mniejsze porażenie, jest znacznie więcej zdrowych roślin. No także tak. Ale naprawdę nie obejdzie się bez środka grzybobójczego. No. Tak to wygląda. Zobaczcie. Pełno, pełno zwierzyny. Okropnie zdeptane jest wszystko. Ach, więc tak. A zobaczcie, jest zdecydowanie więcej właśnie tutaj zdrowych roślin niż tych właśnie tutaj porażonych. O, także jak najszybciej z tą dawką azotową wyruszyć, dać temu zbożu, zaraz zapomniałam słowa, <laughs> wybaczcie, dać tej roślinie składników mineralnych, takich, żeby ona miała większy napęd właśnie, żeby tam wstać, odbić się jakoś, później jak już miną mrozy, to po prostu ruszyć z broną lekką i tą grzybę po prostu zerwać i one się odbiją z korzenia, tak. Oprócz tego właśnie tutaj środki grzybobójcze, na chwast na pewno z czymś. No i zobaczymy, jak to będzie.
Mam nadzieję, że się ładnie to zboże odbije. No także wieje strasznie, nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, ale to już wszystko. Chciałam się tylko tym z wami podzielić. Będziemy obserwowali tą plantację, jak ona tam wygląda i będę wam wszystko na bieżąco opowiadała. No także pozdrawiam was, trzymajcie się cieplutko, cześć!